Tu, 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 tu. Witam bardzo serdecznie. Przed nami trzecia część relacji z naszego dzisiejszego Team Cupu, czyli drużynowy turniej online. Proszę Państwa, ostatnia edycja w tym roku, tak na marginesie. Przed nami dogrywka. I to niestety najgorsza opcja, czyli półgodzinna dogrywka. No chyba że uda nam się odrobić dwadzieścia punktów ratingowych. Jeśli nie uda się odrobić, walczymy pół godziny. Gdyby była mini dogrywka, wystarczyłoby odrobić dziesięć punktów ratingowych, więc to zdecydowanie łatwiejsza droga. I nie byłoby wymogu półgodzinnego. Czy byśmy to uzbierali, czy nie. Moglibyśmy skończyć, kiedy byśmy chcieli tą rywalizację. Byle minimum rozegrać pięć konkursów. A teraz Śnieżny Tagił rozpoczyna nam część dogrywki. No i miejmy nadzieję, że uzbieramy te dwadzieścia punktów ratingowych, bo musimy uzbierać rating tysiąc siedemdziesiąt. Mamy tysiąc czterdzieści dziewięć, dwadzieścia jeden punktów do uzbierania. No, gdyby nam szło dobrze, no to wystarczyłoby jakieś siedem startów, czyli dziesięć minut by tej dogrywki wystarczyło, ale, ale znając nasze szczęście do tych rywalizacji, raczej na to nie ma co liczyć. Widzimy teraz udany skok próbny, a w konkursie sto dwadzieścia trzy i pół i już po pierwszej serii jesteśmy na, na straconej pozycji. Zamiast zyskiwać, będziemy tracić. dwunaste miejsce na piętnastu zawodników. Musimy mieć minimum dziesiąte, żeby liczyć na unikanie strat ratingowych. Nie mówiąc o zyskach, prawda? Które trzeba mieć już osiągając dużo wyższe rezultaty. Teraz seria finałowa na poziomie serii próbnej sto dwadzieścia osiem i pół. Ratujemy honor, bo dziesiąte miejsce, ale ratingowo czy będzie dobrze? Niestety nie do końca, bo jeden punkt tracimy. Zaczynamy od lekkiej straty. Mamy siedemnaście konkursów na to, by tą dogrywkę zaliczyć na plus. siedemnaście startów, dwudziestu zawodników teraz się pojawi. No i zobaczymy. Aleks Bełkowski będzie faworytem oczywiście. Tam jeszcze jeden zawodnik, który też ma potężny rating. To będą ci, którzy będą oczywiście bardziej tutaj starali się na pewno napierać. Teraz rozpocznie w Planicy. Seria próbna taka sobie. sto dwadzieścia cztery i pół metra, noty dziewiętnaście. Warunki nie najlepsze, więc miejsce nie jest złe, bo miejsce będzie, jak widzimy, dwunaste. Ratingowo patrząc Niklas de Jensen, Aleks Bełkowski i ktoś tam jeszcze. Znowu mi uciekł ten ktoś. Ta trzecia osoba, którą chciałem faworyzować w tych zmaganiach. My w Planicy poznajemy się lepiej trochę w konkursie. Niewiele lepiej, ale trochę dłuższy skok. sto dwadzieścia sześć metrów. Ej, ratingowo patrząc, kurczę, kurczę. Niklas de Jensen, nie, tylko tych dwóch zawodników. Nie wiem, dlaczego mi się tam pomieszało coś. Mamy jedenaste miejsce po pierwszej serii, e, które dobrze byłoby utrzymać. Ale łatwo nie będzie, bo skok finałowy Tylko podobny, więc nie wiadomo, czy wystarczy. sto dwadzieścia pięć i pół metra, niezły styl. Miejsce dwunaste, trzynaste, trzynaste. Niestety najgorszy scenariusz, czyli trzynasta lokata. Niedosyt oczywiście pozostaje w efekcie. Jeden punkt znowu tracimy niepotrzebnie. Ale z drugiej strony mogło być gorzej. Za chwilę Oslo, Holmenkollen. Duża skocznia, oczywiście, sto trzydzieści cztery metry. To jest Puchar Świata, więc nie może być mamucia skocznia tamta słynna. Ostatnio dla nas nieprzyjemna skocznia. Dołączył Wojciech Murzyński, ale nie wiem, czy zdążył na, na kwalifikację. Yy, siedemnasta belka startowa. Yy, skok próbny trafiony. sto trzydzieści metrów, będzie czołówka. I to dosłownie trzecie miejsce w serii próbnej. No, no. Obiecująco. Warunki nie spieściły, dlatego cieszy ten skok. Bez wątpienia. Yy, w tym skoku można powiedzieć jedno. Yy, zbyt wiele się w tym skoku zmienić nie, nie dało. Ten skok konkursowy dużo gorszy. sto dwadzieścia pięć metrów, ale też warunki jest trudne, tak jak kwalifikacja. Dlatego miejsce jest w czołówce. Dziewiąte. Niewielkie różnice. Aleks Bełkowski gdzieś tam chyba gorzej od nas. Chyba, tak, opuścił grę. <laughs> Ale nie wiadomo dlaczego. Yy, dlatego no wypadł gorzej, no bo ostatnie miejsce, prawda, jako ten, który opuścił grę. Seria finałowa sto dwadzieścia sześć i pół metra, lepszy skok, miejsce mimo to niższe, bo jedenaste. Notabene niby w serii finałowej warunki były lepsze, chociaż tego się nie odczuło. Ratingowo trzy punkty odrabiamy, mamy tysiąc pięćdziesiąt i teraz dwadzieścia punktów do uzbierania w piętnaście konkursów. Innsbruck. Duża skocznia w Innsbrucku, rozmiar sto dwadzieścia osiem metrów, dwudziestu jeden zawodników, w tym Nizgra, który wygrał, wycofał się z gry, czyli jedno miejsce za darmo dostaniemy. No w Innsbrucku musimy szukać szans. Dziesiąta belka startowa. To jest jedna z naszych skoczni, którą lepiej znamy. Lepiej potrafimy wyczuć próg, więc warto by było tu poszukać szansy. Na razie dobry skok próbny, sto dwadzieścia sześć metrów, będzie miejsce w czołówce. I niech to nam pomoże. Na razie czwarte miejsce. Niewielka strata do czołowej trójki, więc jest dobry pronostyk dla nas. Mikołaj Telefin będzie naszym rywalem w parze. E, za chwilę zobaczymy, co przyniosą nam zawody oczywiście. Wierzymy, że będzie ciekawie. Że będzie więcej takich dobrych informacji niż złych. Ale żeby tak było, trzeba naprawdę dużo szczęścia. W konkursie mamy ładny skok. sto dwadzieścia cztery i pół metra. Warunki nie najlepsze, więc miejsce będzie w czołówce, bo będzie to miejsce siódme. Naszego rywala pokonaliśmy dziewięcioma punktami. Dokładnie różnicą pięciu metrów. No i teraz, proszę Państwa, zobaczymy. No, siódme miejsce na półmetku. W serii finałowej postaramy się chociaż to miejsce oczywiście zachować. Wpadki nie będzie, więc szansa będzie ogromna.
Na dużo więcej, na, na podium przede wszystkim. sto dwadzieścia sześć metrów. No podium nie będzie, będzie miejsce piąte. Jest wreszcie progres. Progres to taki poważny, bo to będzie kilka punktów. osiem i dwanaście punktów do celu pozostało. Także no teraz Willingen. Znowu będzie szansa, bo Willingen dzisiaj za pierwszym razem nam nie poszło. Nie wykorzystaliśmy swojej szansy. Mamy osiemnastu zawodników w grze, ale Willingen to jest skocznia, gdzie potrafimy się odnaleźć. Także trzeba poszukać tej szansy tutaj. Dziesiąta belka startowa. Rozmiar sto czterdzieści siedem metrów. Seria próbna blisko sto czterdzieści. sto trzydzieści dziewięć i pół, noty po dziewiętnaście i pół, dziewiąte miejsce. No zobaczymy, co będzie. Na razie pronostyk taki sobie, ale dziewiąte miejsce oczywiście jest takim naszym abs-, absolutnym takim minimum, jeśli myślimy o szybkich zyskach. Teraz sto czterdzieści cztery metry, dobry skok. I miejsce w czołówce, tak jak było w Innsbrucku. Czwarte miejsce po pierwszej serii. Jest szansa pójść za ciosem. I znowu byśmy zyskali z jakieś siedem punktów za takie czwarte miejsce albo piąte. Także no na pewno warto poszukać tej szansy na te punkty, żeby być jeszcze bliżej tutaj celu, jakim jest ten nasz rating. Skok finałowy, no nie, notabene jak w zegarku, sto czterdzieści sześć metrów, noty po dziewiętnaście i pół, czwarte miejsce utrzymane. Zabrakło niewiele do podium, ale cieszy wynik, bo mamy kolejny zysk. Brakuje jednego dobrego występu. No, no, mamy dziewiąte miejsce, teraz Hinterzarten. Jest szansa, bo to mniejsza skocznia. Też niejako na naszą korzyść ten układ skoczni. Jeśli będzie rating powyżej tysiąc sto siedemdziesięciu po naszym występie, nie będzie trzeba utrzymać ratingu. Warto o tym pamiętać. Trzecia belka startowa, także szansa jest ogromna. Tego trzeba wykorzystać. Hinterzarten, Hinterzarten dobry skok próbny. Dobre warunki wietrzne też zrobiły swoje. sto siedem metrów, miejsce ósme. Ale wiemy, że skok był przez nas trochę ostrożny, więc też przez to był trochę skacany. A w konkursie może będzie właśnie lepiej pod tym względem. Ale chyba na progu było trochę gorzej. Czyli podobna odległość, podobny wynik, sto trzy metry, wysokie noty, warunki trudniejsze. Miejsce dziewiąte po pierwszej serii. Realnie o dziewiąte miejsce chociaż jeszcze trzeba byłoby powalczyć, bo dziewiąte miejsce ograniczyłoby nam ewentualne straty. Mam nadzieję, że utrzymamy rating dziewiątym miejscem, ale nie możemy być niczego pewnym niestety w tym obecnym układzie zawodników. Seria finałowa sto jeden i pół, jeszcze gorzej. Miejsce dziesiąte. Tak, dziesiąte, czyli takie średnie miejsce, można powiedzieć. Ratingowo możemy delikatnie stracić. Nie tracimy na szczęście. Nie tracimy, wciąż jesteśmy blisko celu. Mamy jeszcze dwanaście konkursów, więc jest czas oczywiście na ten rating. Teraz skocznia w Libercu. Natomiast no lepiej nie tracić tych punktów ratingowych. No bo wiadomo, czym to się kończy, prawda?
E, tutaj nie możemy ryzykować niestety upadków. Tak, nie mamy takiej potrzeby po prostu ryzykować takich sytuacji. Trzeba po prostu robić swoje. E, jak najmniej błędów. W Libercu też trzeba się postarać. Chociaż to nie będzie łatwa skocznia dla nas. E, sto dwadzieścia pięć metrów serii próbnej. Nie jest źle, bo miejsce w czołowej dziesiątce będzie. Czyli też jest szansa ograniczyć, e, ograniczyć ewentualne straty. Miejsce dziesiąte, a zawsze w konkursie możemy dołożyć jeszcze trochę tych metrów. To była przymiarka. W konkursie zawsze można zrobić coś lepiej. Niekoniecznie gorzej. Dobry skok. Dobry skok będzie. Koło sto trzydziestego metra. sto trzydzieści i pół. Wysokie miejsce po pierwszej serii. Będzie miejsce yy, siódme. Siódme, bo to był Saweusz ostatni na liście, więc yy, nie można, nie można się spodziewać zbytnio, że on tutaj nagle zaskoczy chyba wszystkich. Siódme miejsce po pierwszej serii. Po serii finałowej łatwo nie będzie tego utrzymać, dlatego trzeba utrzymać chociaż minimum miejsce w dziesiątce. Seria finałowa sto dwadzieścia dziewięć metrów. No, warunki pozwalały na więcej, ale miejsce i tak cieszy, bo będzie dziesiąte miejsce, czyli to, co minimum miało być, to jest. Ratingowo jeden punkt zyskujemy. pięć punktów musimy teraz zyskać, żeby uniknąć utrzymania ratingu, natomiast cztery punkty minimum, żeby być blisko celu. Blisko, o krok, bo wystarczy potem już mieć tylko miejsce w tej czołowej dziesiątce tak naprawdę. Lahti jest szansą. Lahti trzeba było dla nas szczęśliwy podczas rozgrzewki, więc jest szansa, że możemy pójść za ciosem. Pierwsze Lahti było szczęśliwe, a drugie na razie seria próbna sto dwadzieścia sześć metrów. Nie, nie dosyć, bo dziesiąte miejsce. Na piętnastu zawodników. Przy piętnastu zawodnikach musimy mieć dziewiąte miejsce. Dziesiąte może generować już jeden punkt straty. Niestety. Musimy być tego świadomi. Dlatego walczmy o każdy metr. I to będzie dobre. I to będzie strategia właśnie wykorzystana teraz. sto trzydzieści jeden i pół metra. Ładny skok, trafiony. Rywale się mylili. Mamy dzięki temu na półmetku czwarte miejsce. Czwarte miejsce by nas zbliżyło do celu, bo to byłyby cztery punkty na pewno co najmniej. Nawet pięć powinno być. Także jest ogromna szansa, by zakończyć ten dzisiejszy spektakl, ale skok finałowy niestety krótszy. sto dwadzieścia sześć metrów. Nie wiem, czy warunki trudniejsze nie były. Były trudniejsze. Mamy miejsce siódme dzięki temu. Czyli szczęście, nieszczęście, bo trochę zyskujemy, trochę tracimy. Ratingowo zyskujemy trzy punkty. Jesteśmy o krok. Jesteśmy o krok. Jeden dobry występ i będzie po sprawie. Klingenthal. Klingenthal, proszę Państwa. No i zobaczymy. Walcz, wystarczy nam miejsce w siódemce, żeby mieć gwarancję, że osiągniemy cel. Bez potrzeby dodatkowych zawodów. Także warto poszukać teraz szansy. Warto uwierzyć, że jest to możliwe. Klingenthal dobry skok próbny. Jest dobra nadzieja przed konkursem. Jest dobra energia teraz. sto trzydzieści pięć metrów, natomiast on nie jest to dobra energia jednak, bo warunki były świetne. sto czterdzieści trzy metry osiągnął Feder, przekraczając ten rozmiar skoczni.
Ojej, oj. sto trzydzieści pięć. No niby dobry skok z naszej perspektywy, ale daje miejsce niskie, dwunaste. Czyli szykuje nam się chyba pierwsza wpadka od dłuższego czasu. Ale gigantalista go skoczy, która nam nie leży, więc zrozumiała sprawa. Dwunaste miejsce, cała nadzieja w serii finałowej, że tu powalczymy jeszcze o coś lepszego, ale wiemy, że no, ta walka łatwa nie będzie. Skok finałowy jest lepszy. sto trzydzieści siedem i pół metra, no i będzie miejsce dziewiąte. Ratujemy się trochę tutaj z opresji. Ratingowo będzie jeden punkt. A więc, proszę Państwa, jeszcze jeden konkurs prawdopodobnie przed nami. Oberstdorf. Za pierwszym razem był szczęśliwy dla nas dzisiaj. Tam dał delikatne zyski. Teraz delikatne, tam były chyba nawet poważne zyski. Z tego co kojarzę. dwadzieścia punktów chyba ponad ratingowych. Także no zobaczymy, jest szansa pójść za ciosem. Raz Oberstdorf przyniósł nam szczęście, może i drugi raz przyniesie. Seria próbna daje nadzieję. Lot ładny. Ładnie trafiona dynamika. No i dwieście siedemnaście metrów, siódme miejsce. Jest nadzieja. Przy szesnastu zawodnikach wystarczy miejsce ósme, także chwilę trwaj. Trzymamy kciuki, żeby udało się pójść za ciosem. Żeby już tej presji nie było po prostu. Żebyśmy te negatywne emocje zachow- już mogli schować do kieszeni. Seria pierwsza, dwieście dziewięć metrów, ale w trudniejszych warunkach. Miejsce dziewiąte. Do ósmego trochę nam brakuje, ale dziewiąte miejsce też może wystarczyć. Wszystko zależy od szczęścia. Dziewiąte miejsce powinno wystarczyć w kontekście utrzymania ratingu na pewno. A tam jeszcze będzie ten punkt dodatkowy. Prawda? Lot finałowy będzie chyba lepszy od pierwszego, tak jest, więc powinno być tylko lepiej. dwieście czternaście metrów jest lepiej. A więc, proszę Państwa, dogrywka dobiegnie końca. Na, na szczęście już będzie po wszystkim. Miejsce ósme daje nam dwa punkty ratingowe i dogrywka dobiegła końca. Dobiegła końca, na szczęście szczęśliwa dogrywka, która nie wywarła dużej presji. Widzimy jeszcze w bez ratingu walczą Karol Domański i Michał Jadwicki. Dwaj tacy nieznani zawodnicy stosunkowo. I czeka nas jeszcze czeka nas jeszcze nowy turniej. I, i, i. <laughs> Jutro. Turniej normalnych skoczni o dwudziestej. Ale to będzie turniej przyjemny, bo to będzie turniej dwudziestu czterech skoczni. Normalne obiekty będą szły szybko. No i przeważnie to są nasze skocznie. Notabene, więc mamy turnieje na każdy dzień tygodnia praktycznie. Poza poniedziałkami, kiedy mamy tylko turniej czterech skoczni i turniej lotów. A w każdy poniedziałek będziemy widywać o dwudziestej.
na turnieju, takim mini turnieju można powiedzieć, no bo turnieju, który nie potrwa godzinę. I jest szansa, że będziemy bez dogrywek na tych, na tych turniejach piątkowych, bo to są skocznie normalne, a normalne obiekty są bardziej nam przyjazne. Zazwyczaj. Z małymi wyjątkami oczywiście, ale zazwyczaj jednak przyjaźniej to wygląda. A więc mamy komunikat, że normalne obiekty będą w piątki. No i oczywiście, że we wtorki mamy te turnieje oryginalnych skoczni. W tym tygodniu ten turniej nas ominął, ale za tydzień już na pewno w tym turnieju ponownie udział weźmiemy. Także tak to wygląda. No, nie ukrywamy, że to dość ciekawie się prezentuje. A to z kolei będzie oznaczało dla nas po prostu coraz więcej adrenaliny. Najważniejsze jest dla nas to, że się dogrywka taka w miarę szczęśliwa. Możemy się cieszyć i czekać na kolejne zmagania, które czekają nas już jutro, jak się okazuje, na skoczniach normalnych. Ale to może oznaczać kontynuację dobrej passy i pozytywny koniec roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Do zobaczenia. Dobranoc.